Witam wszystkich, nazywam się Jacek Jaco Harasimiuk, jesteśmy na First Floor. Zapraszam wszystkich na Żurawie dwa tysiące trzynaście. Będą rozlosowane nagrody dla osób w kategorii Animator Kultury, Dźwięk, Słowo oraz w tym roku nowa Asysta. Zapraszam wszystkich na pewno do głosowania jeszcze na swoich kumpli, kumpele, ziomów, wszystkich do trzydziestego pierwszego marca oraz na na pewno fajną imprezę po gali rozdania nagród. After jest zawsze z wami.